Dzień dobry, dzień dobry. Witamy w kolejnym odcinku z Dnia Życia Pośrednika w Alanyi. Kochani, dzisiaj chciałam Wam powiedzieć, a w sumie odpowiedzieć na pytanie, jeżeli kupię mieszkanie w Turcji, w Alanyi, to kto się tym zajmie, kto będzie się opiekował tym mieszkaniem? Mnie przecież nie ma, jestem w Polsce albo jestem jeszcze gdzieś indziej na świecie i, i nie mam możliwości przyjeżdżania, kontrolowania, sprawdzania i opiekowania się tym, a na dodatek nie mam czasu i ochoty pamiętać o tym, że coś trzeba zapłacić, jakieś podatki, jakieś czynsze i tego typu sprawy. Kochani, odpowiedź jest prosta. Ponieważ w Alanyi już od roku siedemdziesiątego nieruchomości są kupowane przez obcokrajowców, to oczywiście wykształciła się w związku z tym też taka e, branża, która zajmuje się właśnie opieką, obsługą e, tych mieszkań. E, I ta obsługa e, dzieli się tak jakby na takie dwa e, główne nurty, to znaczy obsługa jako opieka nad mieszkaniem, wizyta na mieszkaniu raz powiedzmy na miesiąc, kontrol, czy tam wszystko jest w porządku, a czy coś nie przecieka, czy sąsiedzi nie zostawili, wiecie, otwartego jakiegoś zaworu, czy coś nam tam nie kapie, czy po burzy coś nam tam nie wyfrunęło z balkonu, z dachu, czy po prostu, czy wszystko jest w porządku. I takie najzwyklejsze, co generalnie wywołuje troszeczkę śmiechu ludzi, przewietrzenie mieszkania, aczkolwiek ktoś, kto się zna na budynkach, na nieruchomościach, wie, że to jest żywy organizm. To dobra, to, to już wchodzi w zakres pośrednika la wariat, ale tak, takie mieszkanie to jest coś, co według mnie żyje, taki budynek żyje, on osiada, on, on się rusza, on funkcjonuje, on musi oddychać. Mieszkanie, które nie oddycha, jest zatęchłe, zagnieżdża się tam różne robactwo, pleśń, grzyby i te sprawy. W każdym bądź razie naprawdę takie mieszkanie czy taka nieruchomość generalnie potrzebuje po prostu opieki. Więc to jest ten pierwszy nurt i drugi nurt to jest te, ta pierwsza opcja opieki plus zarządzanie wynajmami. My od dwunastu lat zajmujemy się i zarządzaniem wynajmami, i opieką, aczkolwiek w większości naszych klientów to jest zarządzanie z wynajmami, to znaczy opieka plus wynajmy. <clears throat> Jak to wygląda? Wygląda to w ten sposób, że po zakupie mieszkania u nas spisujemy umowę o zarządzanie nieruchomością. To jest taka umowa bardzo szczegółowa, bym powiedziała. Tam macie punkt po punkcie wymienione, do czego my jesteśmy zobowiązani. Punkt po punkcie macie wymienione, jaka jest nasza odpowiedzialność i oczywiście też są jakby warunki tutaj, jak właściciel ma do tego podchodzić, tak? Że my zajmujemy się organizacją wszystkich opłat, ewentualnych napraw, natomiast wy oczywiście przelewacie należne pieniądze na konto, na wskazane konto. Tutaj, jeżeli chodzi o Polaków, o tyle jest plus, że po prostu ja mam konto w mBanku, więc ułatwiam Wam tutaj o tyle sprawę, że po pierwsze możecie przesłać na polskie konto pieniądze, E, więc trwa to krótko i jest bezkosztowe. Natomiast gdybyście wysyłali na konto do Turcji, to nie dość, że to trwa trzy dni robocze, to oczywiście jest dosyć duża prowizja, a gdybyście jeszcze chcieli przesłać Western Union, no to zapłacicie dwanaście procent prowizji od przekazanej kwoty. Natomiast prowizja bankowa, w większości widzę, że w tureckich bankach, jak wysyłam pieniądze za granicę, to pobierają około sto euro, osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt dziewięć od przesłanej kwoty i to są takie widełki, bodajże do tysiąca, do tysiąca euro chyba jest ta sama opłata, czyli czy wy wyślecie pięćset euro, czy tysiąc euro, czy tysiąc pięćset, czy dwa, w dalszym ciągu tam musicie zapłacić około sto euro prowizji. To w każdym bądź razie dzięki temu kontu w mBanku możecie zapłacić szybko, sprawnie, bezkosztowo. Więc ja Wam zawsze robię na zakończenie roku raport zbiorczy za cały rok, wszystkie wydatki. Możecie też oczywiście poprosić o taki raport wcześniej, dlatego że on jest i tak robiony na bieżąco, trzydziestego dnia każdego miesiąca jest, przepraszam, że to takie, ale wiecie, zwolniające te progi i tak stuka, puka i w ogóle. Więc <clears throat> ten raport jest robiony co miesiąc, aczkolwiek oczywiście mówię uczciwie. Słuchajcie, my nie jesteśmy holdingiem, tak? My jesteśmy firmą, która od dwunastu lat działa tutaj na rynku, mamy teraz ekipę ośmioosobową i próbujemy oczywiście się wyrobić z tym wszystkim, ale ponieważ obsługę w języku polskim robię ja i ponieważ gdzieś tam nawet jeżeli ludzie mi pomagają, zapisują wydatki i tak dalej, to ja muszę to wszystko skontrolować, no bo, bo wiadomo jak to jest, bywa różnie, jesteśmy tylko ludźmi. Więc powiem Wam uczciwie, jeżeli to musi przejść przez moje ręce i przez moją głowę, to ja po prostu, jeżeli miałabym to robić co miesiąc i wysyłać Wam te raporty co miesiąc, to ja bym musiała się tylko tym zajmować. Czyli nie miałabym już czasu na obsługę Was, nie miałabym czasu na sprzedawanie nieruchomości, na szukanie najemców, na obsługę najemców, bo bym tylko musiała zapisywać e, zakupione uszczelki, e, zakupione elementy przy wymianie e, karniszy, przy wymianie elementów od e, czegoś tam i czegoś tam, e, rezerwuary. Słuchajcie, ja bym mogła chyba spisać w ogóle, zrobić cały filmik i to nie dziesięciominutowy, a dziesięciogodzinny, o tej pracy, która jest związana w ogóle z zarządzaniem, ale o tym może kiedy indziej. Więc to, co jest dla Was najważniejsze, jeżeli taką nieruchomość kupiliście, czy dla siebie samego, żeby przyjeżdżać na wakacje, czy pod wynajmy, to są firmy, które tym się zajmują. Jest nasza firma i jest jeszcze kilka innych firm, nie musicie nam dawać tego w zarządzanie, absolutnie. Ja powiem uczciwie, jest tak dużo pracy z tym związanej, że ja to nawet się będę cieszyć, jak wy stwierdzicie, Pani Aniu, no to my pójdziemy tam do pana Mehmeta, bo on mówi, że ma dziesięć procent taniej.
Słuchajcie, idźcie, nie będę z tego tytułu płakać, bo myślę, że to jest jeden z cięższych kawałków chleba, pomijając kwestie techniczne związane właśnie z naprawami, że jedzie facet od, techni- od techniczny i mówi, no pani Aniu, ja tam mam godzinę pracy, tak, bo trzeba wymienić tylko dwa spoty, jedną lampę, tu się przepaliło, tam widziałem, że odpada listwa jakaś, to muszę tam przykleić. I jedzie facet na godzinę, a wraca po trzech, bo zawsze coś wychodzi. Bo się okazuje, że kabelki coś tam się nie łączą, bo normalnie, no wiecie, ja, ja nie jestem techniczna, ale powiem uczciwie, yy, znam to uczucie, jeździłam na początku wiele razy yy, do kontroli i pamiętam, wiem jak to było i wiem co się działo, że te sprawy się bardzo, bardzo przedłużały. Yy, także zaczynając od tego, poprzez obsługę już samego najemcy, który przyjeżdża i mówi, ale pani Aniu, ale te szafki są y, źle domyte, bo gdzieś tam widzi plamkę jakąś. I oczywiście jest plamka. Słuchajcie, y, miałam już różne sprzątaczki. Przerabiałam tematy ze sprzątaczkami z Polski, z Ukrainy, ze Słowacji, y, z Azerbejdżanu, y, z Rosji, y, z Turcji. No i słuchajcie, no, no wszystko to jest to samo. Jesteśmy po prostu tylko ludźmi. Nie trafiła mi się jeszcze taka sprzątaczka jak ja. To znaczy, ja jestem, wydaje mi się, że jestem bardzo dobrą sprzątaczką i gdyby nie to, że po prostu rozwój firmy wymógł na mnie e, robienie innych rzeczy, to ja bym mogła wam sprzątać te mieszkania, bo robię to perfekcyjnie. I oczywiście moje sprzątaczki są, no już się do tego przyzwyczaiły, że pani Ania przychodzi na mieszkanie, robi filmiki, zdjęcia, puszcza im i mówi, pani Hawa, to jest do poprawy. Tego tak nie możemy przyjąć. Klient nie może wejść na takie mieszkanie. Właśnie dlatego, że znajdę jakieś mikroplamki albo się będę czepiała, że jest piekarnik od środka w jakimś jednym miejscu niedomyty. No słuchajcie, no, no, no naprawdę przechodzenie przez ten cały kontakt z klientem, niezadowolonym klientem, klientem, który jeszcze dobrze nie wszedł na mieszkanie, a już jest niezadowolony, klientem, który narzeka i tak na dobrą sprawę nie wiadomo w ogóle po co do Turcji przyjechał, skoro już ma takie negatywne nastawienie. No w każdym bądź razie wydaje mi się, że osoby, które mają choć odrobinę praktyki z obsługą klientów, z obsługą tego typu klientów, czyli najemców, a jeszcze najemców za granicą, wiedzą, o czym mówię. A teraz, jeżeli chodzi już o konkrety, zarządzanie właśnie wykonywane na podstawie takiej umowy o, o zarządzanie nieruchomością wiąże się oczywiście z tym, że określamy jasno i wyraźnie, jakie jest, jaka jest opłata. Do tego roku to było trzysta pięćdziesiąt euro za mieszkanie jeden plus jeden i dwa plus jeden. trzysta pięćdziesiąt euro za rok.
trzysta pięćdziesiąt euro za rok. Czyli za to, że my jeździmy na to mieszkanie, za to, że my y, organizujemy te wszystkie techniczne sprawy, za to, że my jeździmy po urzędach, płacimy wszystko to, co ma być zapłaci-, zapłacone y, i za to, że mm, gdzieś tam y, reklamujemy to mieszkanie pod wynajmy, gdzie się da. Bo to, że reklamujemy, nie oznacza oczywiście, że, że z każdej takiej reklamy my mamy zwrot, prawda? My zarabiamy osobno dwadzieścia procent od wynajmu w momencie, kiedy taki najemca się już nam przytrafi. I wtedy oczywiście pamiętajcie też, że do jednego najemcy jest minimum cztery wyjazdy, a najczęściej sześć. Dlatego, że najemcę trzeba, trzeba pojechać przed najemcą. Bardzo często to się wiąże z tym, że mamy takie pakiety powitalne i, i starter package, gdzie po prostu klient sobie może zamówić zakupy do domu, bo jak przyjeżdża w nocy, to on chce, żeby w lodówce było jedzonko. No i u nas to jest już w ramach obsługi, żeby być atrakcyjnym dla klienta, dla waszego klienta. Więc jedziemy przed klientem, zawozimy te zakupy. Ja już oczywiście mówię w momencie, kiedy mieszkanie już jest wysprzątane. A w Turcji praktyka jest taka, tureckie sprzątaczki się zawozi na mieszkanie. Tak. Sprzątaczka przychodzi do biura, bierzecie tą sprzątaczkę, wsadzacie w auto, bo one bardzo często nie jeżdżą autami czy tam skuterami, zawozicie ją na takie mieszkanie, ona posprząta, potem jedziecie drugi raz, zawozicie te zakupy, a ewentualnie jedziecie od razu też jakby skontrolować to sprzątanie. Potem jedziecie razem już z klientem na przekazanie kluczy. <clears throat> Potem po przekazaniu kluczy, po spisaniu umowy, słuchajcie, będzie pikać, bo cofam, po spisaniu umowy, po odebraniu depozytu i należności z tytułu wynajmu, jak jest wszystko fajnie, to się spotykacie dopiero na wyjeździe. Czyli już znowu po odbiór depozytu, znaczy po zwrot depozytu i po rozliczenie prądu, wody i tak dalej. Natomiast yy, prawda jest taka, że bardzo często w trakcie klient dzwoni, że z klimatyzacji coś mu kapie. Mimo tego, że te klimatyzacje były wcześniej sprawdzane, tak? Techniczne rzeczy są jakie są i, i coś tam może kapać, bo na przykład mają drzwi pootwierane i nie wiem, jest przekrzywiona rurka odpływowa od wody i, i coś tam kapie. Albo na przykład no, zmywarka im nie odpompowuje wody, albo pralka się zacina, bo nie wiedzą, jak co włączyć. Więc naprawdę tych wyjazdów jest dużo, dużo więcej. Także powiem Wam tak, trzysta pięćdziesiąt euro za tą ilość pracy, która jest wykonywana, wydaje mi się na chwilę obecną dosyć zaniżoną kwotą, ale jeszcze w tym roku tak kontynuujemy. Myślę, że od przyszłego roku będziemy musieli tą stawkę podnieść. I, i tak jak wspomniałam, dwadzieścia procent bierzemy za obsługę już wynajmów, czyli za tą reklamę za o kontakt z tym klientem, czy to będzie z Bookinga, czy z Airbnb, czy z naszej strony, czy z Facebooka, czy z Instagrama, tam wszędzie, gdzie mamy reklamy, gdzie to są e, czasami godziny rozmów, pytań o basenik, o zakupy, o to, o tamto, więc rozmawiacie z takim klientem dosyć długo. Gdy już w końcu dojdzie do rezerwacji i dostaniecie wpłatę rezerwacyjną, no to potem pojawia się znowu oczywiście obsługa w trakcie tego klienta i, i, i to jest też gdzieś tam, myślę, te dwadzieścia procent znowu takie minimalna, minimalna stawka dopuszczalna dla mnie. Aczkolwiek też myślę, że na przyszłość trzeba będzie to podnieść, dlatego że, słuchajcie, jesteśmy po prostu uczciwi w tym temacie. Przy kosztach paliwa w Turcji, przy tym jak dużo nakładu pracy i czasu wymaga zarządzanie nieruchomością pod wynajmy, po prostu no, w pewnym momencie, gdy widzicie, że jesteście na zero, a nie daj Boże na minusie w tym temacie, no to coś tu jest nie halo. Staramy się oczywiście gdzieś tam do tego podejść obiektywnie, bo właściciel musi zarobić, my musimy zarobić, a jeszcze trzeba zapłacić podatki, które my też bierzemy często na siebie, ale to już będzie temat do innego filmiku. Zrobimy, słuchajcie, następny filmik o opodatkowaniu wynajmu, wynajmów krótkoterminowych. A teraz, jak ci, co oglądają moje filmy, wiedzą, podjechałam pod biuro, jest nasza flaga Sunlight Estate i czas na biurowe, papierkowe sprawy. Do usłyszenia w następnym filmiku.